Słowo karate oznacza pusta dłoń, ale karateka, czyli osoba trenująca karate, tych dłoni używa jako broni w walce. Teraz postaram się przybliżyć zagadnienie technik uderzeń, następnie technik kopnięć z użyciem poszczególnych powierzchni rąk i nóg. Podstawowa powierzchnia uderzeniowa w karate, tak zwany seiken, to są dwie pierwsze kości śródręcza. Ręka jest zamknięta i w ten sposób demonstrujemy seiken. Seiken, dwie kostki. Nadgarstek musi być wyprostowany. Druga powierzchnia, shuto, krawędź dłoni, ręka, nóż. Tutaj stosujemy to do, do bloków i do cięcia, do, do uderzeń. Technik obronnych i technik ataku. Shuto. Następna górna część pięści, uraken. Ken kości, ura odwrotne. Uraken. Ta część. Kolejna nukite, trzy palce w jednej linii. Kciuk zawsze jest dociśnięty, mały palec jest to do technik dźgnięć i w kata, w formach karate jest to bardzo często używany element. Następna, bardzo skuteczna w samoobronie, teisho, podstawa dłoni. Do technik uderzeń, splot słoneczny, w żebra, szczękę. Czasem do technik też blokowania. Teisho. Ta część dłoni. Następna koken, nadgarstek. Nieużywana jest do technik uderzeń, raczej do technik obrony. Cios z przodu, podbijamy nadgarstkiem, następnie przechwytujemy rękę, stosując dźwignię w samoobronie. Koken. Empi, łokieć. Używamy go w czterech płaszczyznach do uderzeń. Płaszczyzna górna, kiedy napastnik jest od nas dużo wyższy, uderzenie w szczękę, ale tylko w samoobronie, w zagrożeniu życia. Jest to technika bardzo mocna, bardzo niebezpieczna. Uderzenie empi. Japońska nazwa age, podnosić. Druga płaszczyzna używania łokcia, równoległa do podłoża. Mae, czyli przód, uderzenie łokciem w przód.
Polecam we własnym treningu trening z, z ciężkim workiem bokserskim. Bardzo skuteczna metoda. Trening przy użyciu worka. Kolejna płaszczyzna, otoshi, opuszczamy. Jeżeli jest dźwignia, napastnik jest pochylony, można uderzyć otoshi. Czyli i ostatnia, skuteczna przy próbach obchwytu z tyłu, chwyty za włosy, chwyty za kołnierz, ushiro, uderzenie łokciem w tył. Najpierw głowa, potem biodro, krok do tyłu i uderzamy napastnika w okolice splotu słonecznego. Zawsze patrzymy się w kierunku uderzenia. Empi. Następnie kolano, hiza, japońska nazwa, do uderzenia kolanem w przód, uderzenia pod kątem. Dwie płaszczyzny kolano jest używane. Do przodu i tak zwana technika mawashi po łuku. Chwytamy napastnika, uderzamy w brzuch, ewentualnie w okolice żeber. Następna koshi, odbicie stopą przy kopnięciach frontalnych, kopnięcie frontalne. Palce do góry, uderzamy podbiciem stopy. I jeszcze dwie. Kakato, pięta, uderzenie przy chwycie i ewentualnie dla pań, jak szpilką w bucie, technika samoobrony. Uderzenie w nogę napastnika. Drugie zastosowanie, uderzenie w przód, kakato, piętą, brzuch. I ostatnia wersja, kopnięcie w tył. Też stosujemy uderzenie piętą. Uderzenie napastnika z tyłu. Ostatnia powierzchnia, sokuto, krawędź stopy. Chwyt, techniki depczące w samoobronie, czy też kiedy ja jestem uchwycony, uwalniam się depcząc na stopę i techniki kopnięć na dowolny poziom. Na poziom niski, średni i najwyższy. Sokuto. Os.